Hej, witam Was w nowym filmie na moim kanale. Jak wiecie, byliśmy w Polsce i oczywiście jak Polska, to musi być haul zakupowy z Biedry, czyli takiego ulubionego mojego marketu, do którego zawsze chodzę, jak jesteśmy w Polsce. Także co, zaczynamy. I później chyba parę rzeczy będzie z Auchan. Także też Wam tutaj wrzucę. Dobra. Ale głównie Biedra. Więc pierwsza rzecz, takie crunchipsy, jakaś nowość Hawaii style, także nie wiem, nie jedliśmy tego, więc wzięliśmy sobie na takie wieczory teraz jesienne. Teraz to będzie takie rzeczy jakby do lodówki dużo, żeby je pochować. Więc podudzie z kurczaka mamy razy dwa, gdzie jest jeszcze drugie opakowanie. Wzięłam taką wędlinę, taką sporą, jest to polędwica wieprzowa, jej jest dużo, ale wzięłam ją, żeby sobie pozamrażać, bo ja to rozdzielę i zamrozimy. Mięso mielone wołowe, jedna paczka. Mówiłam właśnie we vlogu, że jedziemy głównie też po mięso, bo tutaj mięsa, ceny to są masakryczne. Drugi raz podudzie z kurczaka. Tutaj parę oczywiście gotowców też musi być. Są to takie roladki de volaille, my je bardzo lubimy. I drugi gotowiec są to polędwice z kurczaka panierowane, też są pyszne. Także też musiały wlecieć. Paczka parówek wędzonych. I dwa razy śmietanka osiemnastka. Jeden taki jogurt, granola z brzoskwiniami. Wzięłam sobie na próbę, bo dużo osób go chwali, ja go jakoś nigdy nie jadłam, także mówię, a wrzucę sobie jeden. Kinder Bueno. Dwa razy kopytka najlepsze i podsmażone na patelce. Polecam. To jest must have z Biedry. I ostatnia rzecz, kiełbasa śląska. Także pierwsza siata pusta, lecę po kolejną. Dobra, przetargałam kolejną siatę. Ryż basmati długoziarnisty, polecam go, bo on się nie skleja. Także weźmy jedno opakowanie, bo w sumie jeszcze mamy. Taki makaron wstęgi, ja go lubię dodać do jakiegoś takiego ala chińskiego czy czegoś, jakiegoś jedzonka. Spaghetti też jest razy dwa, gdzieś tam. Taki makaron, powiem wam, wszystkie makarony były wybrane, więc wzięłam takie, co były. Kizer, ostatnio robiłam test wam we vlogu i był tak smaczny, że stwierdziłam, że wezmę, bo był bardzo dobry.
Jedną fasolę czerwoną uwielbiam do sałatki meksykańskiej, także też jest wzięta. Kolejny mój ulubiony batonik taki zdrowy, to wzięłam ten, też go bardzo lubię, 27% białka bez dodatków cukru, także takie batoniki to ja je lubię z Biedronki i też ją muszę kupować. Kolejna rzecz, był tydzień chiński w Biedronce i Azja, tak. I ja znalazłam taką panko panierkę orientalną i widzę, że to jest taka panierka ala do chrupiącego kurczaka, a chrupiący kurczak to jest ulubiona rzecz, którą lubię w chińskim, jak sobie zamawiam, więc zrobię sama takie kurczaczki w takiej panierce chrupiącej, więc wzięłam jedną paczkę. Mam nadzieję, że będzie dobra. Też oczywiście musiała wlecieć orężatka Helenka. Wzięłam tylko jedną, bo Kuba mówi, dobra, weź jedną, bo my tak w sumie gazowanego to nie pijemy, tylko tak rzadko. Co tam dalej mamy? To są tak makarony dwa do rosołku, miski. Odkładamy. Kolejna rzecz to wzięliśmy aż 4 chleby, ale słuchajcie, nie wszystkie dla nas, tylko dwa dla nas, dwa dla znajomych. I zamrozimy sobie po prostu jeden, więc 2 i 3 i 4, więc trochę tego chleba jest, no to jak mówię, nie wszystko dla nas, pół na pół. Najlepszy majonez winiary też. Tutaj są niedobre te majonezy, także zawsze sobie kupujemy też majonez z Polski. Soda oczyszczona jedna. Mamy tutaj bułkę tartą. O, i jeszcze jeden makaron spaghetti. Także tak. I teraz lecimy zakupy z Auchan i w sumie też mam dwie siatki, więc haul zakupowy z Biedronki i z Auchan. Myślałam, że jest mniej, a troszeczkę się nazbierało. Także wzięłam podpaski, następnie takie batoniki z Milki orzechowe, trochę zupek chińskich, bo to musi być. Wzięłam, takiej nigdy nie jadłam, wzięłam sobie na spróbę i oczywiście najlepsze są z Vifon, więc wzięliśmy z Vifon, więc jest jedna taka. Po dwie później mamy chyba taką wołowinę z curry pikantną. 5 smaków kurczak i tą polecam, jest pychotka też. Standardowa ta zielona.
Trochę mleczka wypasione 2%, bo w Niemczech nie ma mleka 2%, macie 1,5 albo 3,2 i tam i 3,6 i mocniejsze takie jakieś. Jedną taką śmietankę 18, wiecie, taką zamykaną wzięliśmy. Olej był na promocji beskidzki, także jeden olej. Już mi tutaj pomału przestaje się mieścić. Ja ostatnio kupiłam te płatki i mi tak średnio, znaczy dobre są, ale takie słodkie. Kubie bardzo smakowe, więc sobie wziął i to są te cornflakes z truskawkowo-śmietankowe, także wziął sobie paczkę. A ja sobie za to wzięłam, jak ten sezon taki się zbliża, to oczywiście muszą być Cini Minis cynamonowe, no bo w grudniu to się wszystko je cynamonowe, bynajmniej ja tak mam, że wtedy mam takie szaleństwo na takie różne korzenne, cynamonowe smaki. Troszeczkę słodkości, czyli tak, dwa batoniki WW, masło orzechowe, tych nie jadłam, jestem ciekawa, i standardowo 2 WW, te zwykłe, pyszne, uwielbiam, Wedel, pyszne masło słodycze, tak samo uwielbiam ten torcik wedlowski, ale w Auchan była krótka data tych wszystkich. One chyba tylko były miesiąc ważne, więc stwierdziłam, że jeszcze pojedziemy w grudniu na pewno do Szczecina, bo wtedy będziemy odbierać swoje obrączki, które mówię Wam we vlogu, że kupiliśmy. To wtedy sobie kupię. I wtedy one mają takie fajne, świąteczne obrazki, takie dzwoneczki albo coś na tych torcikach wedlowskich i musi być sosik. Też go Wam wiele razy polecałam, jak nie jedliście, spróbujcie sobie z Dawtona sos pomidorowy ze śmietaną i jak go dodaję normalnie do spaghetti i jest przepyszny. Tyle sosów, co jadłam i ten jest najlepszy. I dużo znajomym poleciłam i teraz też go kupuję. I ostatnia z tej siatki rzecz to jest kostka do kibelka i jeszcze jedna siata. Dobra, i mamy drugą siatę. Teraz tak, mój najlepszy płyn Cocolino i wszyscy, ja się śmieję, że wszyscy kupują chemię niemiecką z Niemiec, a ja sobie przywożę z Polski, dlatego że tutaj takich nie ma, a one pięknie pachną. Są takie te z misiem ala podróbki, ale one aż tak pięknie nie pachną i ja wolę zdecydowanie ten. I jak mam okazję, to raz na jakiś czas sobie kupię taki polski. Mamy kolejne smaki, to też jest kolejne zupki. Smak wołowy curry pikantny i to jest smak krewetkowy pikantny. No proszę, to nie moje, to Kuby. Paszczet z pieczarkami i z tej kurysi, <laughs> tak mówię kurysia, to ja je lubię. Więc tu są z pieczarkami, a tu są te zwykłe z drobią. Standardowo paszczecik, ogórek kiszony i to jest to. Kolejne dwa mleczka, bo wzięliśmy trzy, więc tu są jeszcze te dwa i muszę je gdzieś tam daleko włożyć.
Jeszcze jedna zupka ostatnia, ta 5 smaków, bo też sobie wzięłam razy 2. Drugi sosik ten śmietanowy. Teraz trochę przypraw. Wzięłam takie nuggetsy klasyczne do nuggetsów. Ja chyba nie wiem, chyba to kiedyś miałam, to chyba było dobre. I też są dwie paczki, jedna i druga. Później wzięłam tak. Przyprawa złocistego kurczaka, liść laurowy i ziele angielskie, bo mi się takie podstawowe przyprawy pokończyły. I tu jeszcze wzięłam taką, też jej nigdy nie miałam, kebab szurma. I tak, jeden raz mąka, dwa razy koncentrat pomidorowy i chyba ostatnia rzecz. Tak, ostatnia rzecz, kapsułki. Była fajna cena za 40 kapsułek, chyba daliśmy 29 zł. No więc spoko. Pryza do kolorów. No słuchajcie, i to by były wszystkie zakupy z Auchan i z Biedronki. Troszeczkę tego się nazbierało, no mówię, głównie pojechaliśmy po mięso. Zawsze chleb z Polski sobie lubimy kupić. Mam już takie rzeczy, które zawsze kupuję w Polsce, ale powiem Wam, że z biegiem czasu już jest ich coraz mniej, bo w sumie ceny już porównują tym niemieckim cenom, chociaż te niemieckie też poszły w górę, na przykład właśnie mięsa nie opłaca się kupować w Niemczech, bo jest mega drogie, więc mięsko kupiliśmy sobie w Polsce. Nie ma też tu takich przypraw, czy na przykład mleko 2%, no albo takie nasze, wiadomo, typu Helenka czy Wedel musi być ok. I to cały haul zakupowy. Szybko mi w miarę poszło, były łącznie 4 siaty. I co? Ja się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Możecie skomentować i do kolejnego filmiku. Pa!